Następnego dnia Alan poszedł z rodzicami do sklepu papierniczego. Były tam półki pełne zeszytów, długopisów, farb i piórników. O, ile kredek! Mogę wybrać te tęczowe? Oczywiście, synku. Kredki, które sprawią, że lekcje będą jeszcze weselsze. A może wybierz linijkę, żeby mierzyć, jak szybko rośniesz w mądrości? Tato! Choć w sklepie Alan czuł się spokojniejszy, gdy wrócili do domu. Znów spojrzał na plecak z lekkim niepokojem. Po południu Alan wyszedł na podwórko. Tam czekali Olek i Julka, jego najbliżsi przyjaciele z osiedla. Hej, Alan, chodź grać w piłkę. Nie mam ochoty. Boję się szkoły. Ale dlaczego? Spytała Julka. Nie znam tam nikogo. A szkoła może być trudna i nudna. Oj, Alan, mój brat mówi, że najlepsze w szkole są przerwy. Grasz w piłkę, biegasz, gadasz z kolegami. I są wycieczki. Moja kuzynka była w zoo z klasą. Wyobrażasz sobie oglądać żyrafy z całą klasą? Hmm, to brzmi fajnie. I nauczysz się czytać szybciej ode mnie, bo zawsze szybciej zapamiętujesz litery. Naprawdę tak myślisz? Tak. Ty jesteś mądry i miły. Na pewno znajdziesz przyjaciół. Słowa Olka i Julki sprawiły, że w sercu Alana zrobiło się trochę jaśniej.